Któż jak Bóg? Wspomnienie świętego Joachima i Anny. Czytamy następującą Ewangelię. Owego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło niego tłumy tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu. I mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami: Oto siewca wyszedł siać. Joachim i Anna. W każdym człowieku jest jakieś wspomnienie o swoich dziadkach. Nawet jeżeli ich nie znaliśmy, to przecież dobrze wiemy, że istnieli. Chrześcijaństwo od samego początku chciało poznać dziadków Pana Jezusa, bo zapewne byli ludźmi niezwykłymi. To rodzice Matki Bożej, Joachim i Anna, ludzie święci. Ludzie, którzy mieli przywilej zobaczenia rzeczy niezwykłej. Otóż po raz pierwszy od stworzenia świata rodzice zobaczyli dziecko, które pozbawione jest grzechu. To Maryja Niepokalana. Wielka musiała być radość, kiedy Maryja pojawiła się na świecie. W tradycji o Joachimie i Annie nie wiemy wiele. Apokryfy oczywiście próbują uzupełnić tę lukę, ale dla mnie są to przede wszystkim ludzie, którzy tworzą fundamenty. To przecież na nich będzie spoczywać życie Matki Bożej. Od tego, w jaki sposób ją wychowają, czy przekażą jej wiarę, w jaki sposób będzie odnosiła się do innych, co będzie wiedziała, jak będzie się modliła. Tego wszystkiego nauczy się od nich. Musieli być dobrymi rodzicami, być może byli też dobrymi dziadkami dla Pana Jezusa. Czasami jest tak, że wychowaniem religijnym zajmują się dziadkowie, a wnuki najbardziej w tym względzie korzystają od swoich dziadków. To wielka radość mieć dziadków, cieszyć się z ich obecności. Kto wie, czy to właśnie nie dzięki ich modlitwom rodzi się wiele powołań kapłańskich, wiele osób pozostaje w wierności Jezusowi. A nawet jeżeli dzieci lub wnuki odchodzą od wiary, to oni trwają, jak Joachim i Anna, ludzie, którzy budują fundamenty. Zostańcie z Bogiem. Któż jak Bóg.
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.